Hello!
You're not saying nothing.
Przepraszam. Poniosła mnie.
Kaha, if Ola can play duelist, you can play duelist too. That's it.
Siema, Proklox.
O kurwa.
No nie to co żyje.
Zajebiście, żeś zrobiła.
No i jest to drzewo, syn.
Ja pierdolę. On mówi do ciebie siema. Zapytaj się, jak mu dzień minął, dawaj.
Jak tam, dzionek?
Zajebiście.
Dobrze, dobrze.
Sigma.
Sigma!
O, kontakt, kurwa, No i grajmy.
O, no kurwa.
Skibidi Sigma, pa, pa. No way. Kurwa!
Nice.
Zajebiście.
Został jeden wróg.
Ta co w dupę bierze, kurwa, na boje. Tak, tylko tak. Ładujcie w dupę, proszę. Proszę, ładujcie.
<laughs> Ładujcie w dupę.
Seks na zdradę. No piknij to larwo. Zajebiście. Robię się, robię biznes.
Spike
Uhahaha, uhahaha.
Został jeden wróg.
Nice. Pod tobą.
Piksele widzę.
Ja potrzebuję jakiegoś naleśnika w tej grze. Posuń się!
Przesuń się!
A z czym?
Seksoholik!
<laughs> Ten.
Wydajcie wszystko, co macie. Tak Rzućcie coś.
Twarogiem waniliowym. Co ty byś chciała? A masz.
Zrobiła miejsca i mi dała, kurwa. Posłuszna suczka. Blać. Kurwa mać.
Jara cię to?
Jara mnie to.
Czas. Małka masz.
Został jeden gracz.
To nic takiego.
Nice.
Wooding?
Co?
Zamiana stron.
<laughs>
Next try, Jet, what happened?
I love wooding.com.
On. Ja już mam dość.
Hello guys.
Ola. Ola.
O kurwa.
Sorry, sorry.
Ola. Hashtag queen.
Ola, mów mi tak więcej. Proszę.
Kurwa, dobra. Cześć Kasiu. Co tam?
Kurwa.
O kurwa.
Kurwa.
O, proszę cię.
No całkiem sexy, więcej.
O matko.
Powinno dać radę.
Ja pierdolę.
Mój się
Ty też? <laughs> Gry, hello! Jestem w ochronie ładowania!
No, gra już jest jak coś.
O wiem, bo słyszę.
Serio?
Serio? Hello, ktoś powiedział. Czy to nie w grze? Czy mnie oszukujesz?
Stoisz i opierdalasz szpółkę, kurwa. No. <laughs> Pierdolę, no.
No ty kurwo z tą kamerą, gdzie?
Nie ta kamera jak coś.
Dzięki, mały.
Ja to strzeliłam!
Co do chuja?
Dokładnie wiem, gdzie jesteście. Klatka odpalona.
O kurwa.
Cyce, kurwa, pato.
Wow. Wow.
Zostało 30.
Ja na chuja, hop hop.
Kogo?
Aj, kwiatuszku.
No ale... <laughs> Ja tak.
Ej nie no, Ola, przesądziłaś! Pierdolę, pierdolę.
Pierdolę, pierdolę, pierdolę,
Ola. O, po głowie.
Ej.
Gdzie kurwa, która beka je?
Dobra, daj spokój.
A, bo ty kurwa nie mam mamroczesz. Ty tak kurwa mówisz, rozumiesz?
Został jeden gracz.
A z czym naleśniki?
Ej, spierdalaj. Czepcie się. Co mi się stało z wandalem, kurwa, wyskoczył z ręki.
Tylko raz się zepsuły, a jej ten nie był
Idziemy.
Co?
Sam sobie dał co?
No, zajebiście, kurwa.
To disco polo chyba na Polonie jest najlepszy pomysł.
Średni. Ty się troszkę czaisz na tego wandala.
Nie, jest fantastyczny, tak szczerze.
Niszczę ich.
Ale przyczajka.
Ale kurwa gniota puścił, nie? Tak szczerze. Nice.
Widzę wroga na środku.
Box.
Stop! Baczność, kurwa!
Zostało 30 sekund.
On jest całkiem zabawny, serio.
Poziomu rozmowy.
Kurwa! Przestańcie gadać!
Przestajcie. Stajcie był.
Side. I odlatujemy.
Zostało 30 sekund.
Kurwa!
<laughs> B.
Atakujący wygrywa.
Ty zagrałaś nick?
Tak.
Mhm. Nudziara.
Nudziara, nudziara, nudziara.
Nudziara.
Gęsiara.
Rana. Rana, taki mamut. Zmiana, ja to zęziara. Nie, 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 tak. O.
Yeah.
Kurwa, myślałam, że to ona, to ty, ja pierdolę.
Ona...
Co ty robisz?
<laughs> O co ci chodzi?
Co ty robisz, kurwa?
Ale co ja robię?
Został jeden wróg.
Co ja robię, Olu?
To ty powiedziałaś to yeah.
Tak.
Ja pierdolę.
Tu ukrywam się, musisz mi zbić lotkę.
Żartuję cały czas. Ta?
<laughs> Co ja mówię, kurwa?
Serio?
Okej.
No, kurwa, nie ty, no. Czy oni hitnęli go?
Kurwa, zmieszczę w te się w drzwi.
Ja pierdolę.
Nie klipuj mnie.
Duża dupa.
<laughs> W domu.
Cieszę się, że tu jesteście.
W domu się zesrał?
No tak, na rzadko, kurwa.
W końcu to powiedziałam.
<laughs> Ja przecież się nie zbierałam klocków, ja zbierałam wodę.
<laughs> Wiadrami?
Mhm. A to czysty skill, kurwa.
Tak.
75 Hz, Demon.
Odsuń się, proszę.
Spike leży na środku.
Ja tak nie demon.
Sowa, sowa, a już sowa. A coś rozjebałam.
Na komendzie siebie. <laughs> Przepraszam.
<laughs>
Został jeden wróg.
Stoję na mordę.
Jak tam?
Jebać tą kurwę Astrę. Co ona robi?
To kara.
Nie ciebie, Olu, jak coś, ale... <laughs> Ciebie może też jednak.
No nie wiem, no. Nie da się na tym grać, kurwa. Monitor dla psów.
Został jeden gracz.
Stara, ja zabijam jednego, a drugiego już się nie da ubić.
Tak?
Bo jest taki lak, kurwa.
Ale grałam długo na 60, bardzo długo.
Ja też długo grałam na 60 i teraz rozumiem, dlaczego mnie ludzie wyzywali.
Ja dwa... No mnie nie wyzywali. Ja byłam lepsza na
Ale ty nie masz na imię Ola i nie masz niku Olczaolcia.
A, dobra. Nie, jesteś w chuj niemiła ogólnie. W chuj mi się to nie podoba.
No, pierda wale.
No co ty kurwa robisz? Patrz mi, co się kurwa dzieje, że oni są wszędzie, kurwa.
No.
Dostaję lopę pod dupę za 75 HP odbitą kurwa od chuja. Ten sowa ma więcej kurwa szczęścia niż rozumu.
Weźcie głęboki oddech. Rozluźnijcie się.
Jebany kurwa debil.
Ja myślałam się więcej centymetrów w penisie. Nie.
Boże, Ola, ale ty zboczona. Czemu tak?
A ty co?
Jumpscare.
To mocne.
No nie wiem, kaha.
Dymaj, dymaj, Kasia. Ej, to kiedy powinna być close, co?
Gdzie oni są kurwa?
O.
Został jeden gracz.
Olcza. On do ciebie coś pisze kurwa.
Olcza.
A ty odpiszesz co tam?
<laughs> Co tam?
Co tam? Broń mnie teraz.
Przejmuj się, Kasiu. Dam ci ulta.
Świat podzielony!
Jesteś jakaś... Ja nawet nie będę słyszała, jak podchodzą teraz. <laughs> Dzięki. Fake.
No, weź to, weź to, weź to.
Nie zdążymy, ale heca.
Nie ma tego.
To jest
Ona ma chyba trochę trust issues do siebie, bo nie holdowała tej paki.
No, możliwe, możliwe.
Taki.
Masz teraz issue?
Mam mental issue, kurwa.
<laughs>